Cześć, witajcie moi drodzy. Dziś w recenzji magazyn Lego Elves z roku dwa tysiące piętnastego, jest to listopad, grudzień. Minusami tego magazynu jest cena i mała liczba klocków, jednak to, co przyciąga uwagę, to dlaczego warto kupić ten zestaw, to minifigurki tego typu. Naprawdę spodobały mi się i postanowiłem, że kupię kolejny magazyn z tej serii. Zapraszam do recenzji. Zobaczmy zatem do magazynu najpierw. Spis treści i ogólne informacje. Tutaj poznaj elfy, Azari, Farah, Naida, Emily Jones, Skyra, Miku. Kilka ciekawych informacji, komiks, kilka reklam, znowuż komiks. Podoba mi się ta kreska, o czym już wspominałem w poprzedniej recenzji. Magiczna plaża. Nie wiem, co to za zabawa, ale tutaj to nie jest w tym momencie ważne. Znów kilka zabaw. I lisica Flamy i klocki, jakie dostajemy wraz z nią. Tutaj mamy sposób budowy naszego zestawu. Zobaczmy na plakaty. Plakaty też są utrzymane w tej kolorystyce, w tej stylistyce Azari. Bardzo ładne. Tu nie mogę się absolutnie do tego przyczepić. Lego Elves to chyba taki bardziej ogólny plakat. Cały jakby... A nie, myślałem, że to jakaś kraina. Oczywiście kraina jest w tle. A tu mamy jakiś pojazd. Sanie z tej serii. Zobaczmy dalej, wysoko ponad Elvendale. Bardzo podobają mi się takie zdjęcia. Tu mamy kolejny zestaw. Sanie Pegaza Eiry. Elfka wiatru Eira. Bardzo ładnie, bardzo fajne. Komiks, komiks. Nasi bohaterowie kolejni. I konkurs. Powrót do domu, czyli kolejna taka gra. Wydaje mi się, do której będą potrzebne pionki i ewentualnie kostka. Zapowiedzi. I tak wygląda strona ostatnia. Tak więc zobaczmy, jak prezentuje się nasz zestaw Lisica Flamy. Swoją drogą ciekawe, co oznacza imię naszej głównej bohaterki. Tak jak wspominałem, nie ma tu zbyt wielu elementów, ale tym razem wydaje mi się, że są one ciekawsze. Mamy tutaj na przykład pomarańczowy groszek, może być to użyte jako jakiś sygnał świetlny. Tutaj niebieski, taki zwężający się ku górze element, coś z elementów kosmicznych może. Taki różowy kwiatuszek. Tego typu element rzadko występuje. Jeden pin dwa na dwa, taki gładki, też może się przydać. Serduszko jest, jest bardzo ładnie wykonane, też mi się podoba. Elementy są ciekawe, nie powiem. Jest ich oczywiście mało, ale już jest lepiej niż w porównaniu z zestawem, gdzie dostawaliśmy smoczycę Miku. Dostajemy także szczotkę. Ciekawy element, nie miałem z nim styczności wcześniej.
Ciekawostka. I przejdźmy sobie do samej naszej Flamy. I znów nie zawiodłem się jakością figurki. Jest naprawdę fajnie pomalowana. Czarny nosek, oczy otoczone takimi białymi łatami. Oczy tak w trochę w stylu mangowym jeszcze dodam, tak mi się kojarzą troszkę. Brwi takie ogniste jakby linie, nieregularne, bardzo fajne. Jeśli chodzi o ogon i plecy, też mamy tutaj wyobrażenie jakiegoś płomienia i z możliwością dodania czegoś do ogona. Tak więc jest to duży plus. Bardzo fajne, fajne wykonanie i bardzo ciekawe uzupełnienie kolekcji. No, powiem Wam, że pojedyncza figurka nie robiła takiego wrażenia jak dwie ustawione razem. Wyglądają one przeuroczo, no i takie są, jak widzimy. Naprawdę świetnie się prezentują, mają fajne malowanie, mogą się podobać. Warto mieć ich więcej w kolekcji. Tak czuję, że yy, będę kupował kolejne magazyny z serii LEGO Elves, zarówno te archiwalne, jeśli się gdzieś pojawią, jak i te nowe. Tak więc czekajcie na kolejne recenzje, ponieważ na pewno się pojawią, na które już Was zapraszam. Dzięki za obejrzenie odcinka, pozdrawiam i do następnego. Cześć! Swoją drogą ciekawe, co oznacza... Ła! Ła! Ła, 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 ła. To jest technologia. Tu się pali, tu się świeci i to wszystko za złoto osiemdziesiąt. Proszę. Jaka technika.